Cześć, witajcie na zajęciach edukacji międzykulturowej w Pałacu Młodzieży. Zaczynamy jogę w ramach cyklu Wojaż, wojaż. Zaczynamy tradycyjnie od oddechu. Proponuję nadmuchać wielkie różnokolorowe balony. Pompujemy czerwony balon i wypuszczamy z niego powietrze, kiedy jest już duży. Następnie pomarańczowy, wdech, wydech. Teraz żółty, wdech, wydech. Dmuchamy zielony, wdech, wydech. Domyślacie się, jaka jest kolejność kolorów naszych balonów? Pomóżcie mi je nazwać. Wdech, wydech, wdech, wydech. Pompujemy i pękamy nasz ostatni balon. Dzisiaj wybierzemy się na wycieczkę w góry. Splatamy nasze rączki razem i wyciągamy je do góry, starając nie przyciągać barki do uszu. To jest nasza góra. Ona jest prawie nieruchoma, lecz jak wszystko w przyrodzie, chce być bliżej słońca i wyciąga się, rośnie jak roślinka, trzymając się twardo ziemi. Na górze widzimy drzewo. Kołysze się od czasu do czasu. Spróbujmy go lepiej poczuć, naśladując go. Rozciągamy nasze boki. Tak jak drzewo, które kołysze wiatr, nachylamy się w jedną i drugą stronę. Wchodząc na górę, zauważamy, że skała jest złożona z kamyczków, minerałów, z czegoś podobnego do muszelek. Pokażmy, że są muszle złączone, a są otwarte, prawie że płaskie. Zginamy się na pół i wyciągamy do końcówek palców u stóp, starając się rozluźnić plecy. A następnie pokazujemy otwartą muszlę. Musimy znaleźć siłę i oparcie w naszych rękach i podnieść ciało, napinając mocno tylną część nóg i pośladki. Powtórzmy to wszystko jeszcze raz. Muszelka zamknięta i muszelka otwarta. Pamiętamy o oddechu.
Możemy troszeczkę docisnąć naszą muszelkę, jeśli czujemy się na siłach. W górach mieszkają wierni przyjaciele, kot i krowa. Krowa kieruje brzuch do ziemi, kość ogonową do góry, patrzy do góry stojąc na prostych rękach, a kotek zaokrągla plecy, kierując brodę do klatki. I tak po kolei one zmieniają pozycję, bawią się. Czasem kotek wyprostuje swoje łapki, zawsze na skos, prawą z przodu, lewą z tyłu i lewą z przodu, prawą z tyłu. Powtórzmy ruchy kotka, próbując znaleźć równowagę w swoim ciele. W górach wyszło słoneczko i kotek wyciąga się, ostrzy swoje pazurki. Odpocznijmy chwilę w tej pozycji. Z pozycji kota przejdziemy do pozycji pieska, którego spotkaliśmy po drodze. On też rozciąga się z głową w dół na słoneczku. Unosimy biodra w górę, rozluźniamy mięśnie szyi i wyciągamy całe ciało. Żeby urozmaicić tą pozycję, proponuję podnieść jedną, a potem drugą nogę. Robimy skok. W zimnych górach cieszymy się słońcu wszyscy razem. Wyciągamy się jak najwyżej i spotykamy po drodze narciarzy. Oni mają trening, rozgrzewają się nachylając w jedną i w drugą stronę. Wszystko po to, żeby za chwilę zjechać z góry. Wygląda niby siedzą na krześle, w ten sposób nabierają prędkości. Ćwiczymy razem z nimi, napinamy mocno pośladki. Na dole czeka na nich pyszny obiad przy dużym stole. Pokażmy, jak wygląda ten stół. Trzymajmy prostymi plecy i napinajmy tylną część nóg.
Uff, czas na odpoczynek. Przyciągnijcie kolana do klatki piersiowej i pozwólcie im się rozluźnić, rozciągnąć się, bo dużo pracowały dzisiaj. Możemy pobujać się w różne strony, możemy udawać, że jesteśmy krzesłem bujanym, a kiedy poczujemy, że jesteśmy już w pełni zrelaksowani, usiądźmy i powiedzmy sobie kilka dobrych słów na koniec. Jesteśmy w zgodzie i w harmonii ze sobą i otaczającymi. Zasługujemy na najlepsze dzisiaj codziennie. Namaste.